No dobra, dwa takie najczęstsze pytania, które zadajecie mi i niektórzy myślą, że próbuję wręcz uniknąć tych odpowiedzi, więc spróbuję nie unikać tych odpowiedzi i spróbuję dzisiaj na nie odpowiedzieć. Numer jeden pytanie to jest moje podejście do R E ten. R E ten projekt na pewno znacie, dzisiaj chyba startuje ich jakaś prywatna sprzedaż tokenów czy coś w tym stylu. Nie będę się wypowiadał na temat tego, czym jest R E ten i, i w ogóle cokolwiek o tym, w tym temacie, to możecie sobie znaleźć na innych kanałach. Powiem po prostu moje podejście do tematu R E ten, jak i też drugi temat, temat Hero, a więc Meta Hero. Kiedyś zrobiłem mały mój taki wstępny research tego, tego, tego projektu i, i znowu częste pytanie, co dalej, co myślisz, co myślisz? Więc odpowiem na to pytanie wspólnie razem z R E ten, bo to będzie taka jedna odpowiedź na to pytanie. Następnie spróbujemy dotknąć tematu, kiedy startuje sieć Pulse Chain, ponieważ to jest następne najczęstsze pytanie, które dostaję w komentarzach, a później na samym końcu może uda mi się odpowiedzieć na, na pytanie, znowu bardzo częste pytanie N F Ts. Chciałem Wam pokazać tylko taki mały, mały haczyk, gdzie można znaleźć, który można znaleźć właściwie w N F Ts. Nie chciałbym, abyśmy na ten haczyk dali się złapać, ponieważ um, wiele osób totalnie nieświadomie, nie wiedząc skąd i dlaczego te N F Ts sprzedają się po takich, a nie innych cenach, mogą niechcący wpakować się, wpakować się całkiem głęboko w jakiś niepotrzebny wydatek. Zresztą ostatnio chyba Wapniak zrobił jakieś N F Ts, które próbował sprzedać i nie rozumiał, dlaczego nie może sprzedać tych N F Ts. Pokażę mu, pokażę wam również, w jaki sposób można sobie zrobić swoje N F T i bardzo dobrze go, bardzo dobrze go sprzedać. W czym jest jedna wielka, wielka tajemnica, którą, którą właściwie wam pokażę. Dobra, zacznijmy od samego początku, a więc zacznijmy od tych komentarzy do R E ten i MetaHero, które dotknę razem. A więc mówiłem o MetaHero już poprzednio i jak widzieliście tutaj niedawno na Twitterze powiedziałem, że wiele osób się mnie pyta, więc odpowiadam I'm no hero. Myślę, że to jest wystarczająca odpowiedź na to, jak, czy i w ogóle znajduje się cokolwiek z Hero w moim portfelu. Podobnie odpowiedziałbym do R E ten, ale to nie jest odpowiedź, to nie jest odpowiedź w żadnym stopniu negatywna w stosunku do R E ten czy do MetaHero. Chciałbym Powiedzieć, że sens tego wszystkiego leży głębiej i tutaj spróbujcie wyłapać z tego, co będę tutaj mówił, gdzie jest sens i jakie jest moje podejście i jakie może być wasze podejście do tego, ok? Powiem tak, dla części e, społeczności Bitcoina, e, jeżeli Bitcoin od tego momentu, który mamy, sześćdziesiąt tysięcy, zrobi razy dwa, razy trzy, czyli dojdziemy do stu dwudziestu, dwustu tysięcy, to będzie dla, dla, dla małej części, może nie takiej małej, ale dla, ma, dla, dla części tej społeczności to będzie kosmos. Prosta sprawa, mają już miliony w bitcoinie, więc jeżeli te miliony zostaną podwojone czy potrojone, dla nich to będzie kosmos. Dla części społeczności bitcoina e, będzie to znaczyło również, jeżeli bitcoin zrobi razy dwa, razy trzy, e, dla, dla części będzie to również wielki sukces, ponieważ właściwie zarobią miliony, a więc dojdą do tych swoich wreszcie milionów. Ale dla dużej, dużej, dużej większości, jeżeli chodzi o bitcoina, jeżeli bitcoin zrobi razy dwa, razy trzy, będzie to oznaczało, że z tysiąca zrobi im się dwa tysiące, czyli tak naprawdę nic dla nich to nie będzie wielkiego oznaczało. Dlatego tak, dlatego tak zawzięcie wszyscy w świecie krypto szukają tego następnego projektu, który da im razy sto, razy tysiąc, razy dziesięć tysięcy. Bo tak naprawdę, co to wszystko udowadnia, to o czym w tej chwili mówię, to udowadnia tylko nam dwie rzeczy, dwie użyteczności krypto. Numer jeden, użyteczność krypto, to jest, tak jak mamy w Bitcoinie przykładowo, to jest to, że pomiędzy nami a naszymi pieniędzmi, naszą wartością nie ma żadnego pośrednika. My mamy bezpośrednią, niekontrolowaną, bez cenzury władzę nad swoimi środkami, nad swoimi bitcoinami. I to jest jedna podstawowa, bardzo ważna użyteczność dla wielu, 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 wielu osób. Oczywiście możemy to rozbudować na następne punkty A, B, C, D, po prostu, że wiecie, że jest to store of value, cyfrowe złoto i tak dalej, i tak dalej, zabezpieczone siecią, ale główną, główną, najważniejszą rzeczą to jest po prostu to, że po, po prostu pomiędzy tobą a twoimi środkami nie ma pośrednika. Ty masz swoje środki w swoim własnym władaniu. Numer dwa, użyteczność w świecie krypto I tutaj właściwie większość osób uderza w tą użyteczność nawet nieświadomie, ale tylko o tej użyteczności myśli. To jest po prostu tak zwane z angielskiego mad gains, czyli potężne zyski ze spekulacji. I to jest ta użyteczność, od której jakby wszyscy zaczynają. Nieświadomie, ponieważ nie, nie zdają sobie sprawy, że za tym podążają. Ale to jest właśnie ta e, użyteczność, za którą wszyscy podążają, a więc szalone zyski ze spekulacji. Jeżeli zrozumiesz te dwie rzeczy w świecie krypto, to zrozumiesz naprawdę bardzo, rozłoży się przed tobą zupełnie nowy etap rozumienia krypto i tego, w jaki sposób możesz wykorzystać to krypto do swoich, do swoich celów. Więc mam nadzieję, że mm, zarówno odpowie to, właściwie ta, ten wywód odpowie na pytanie, jeżeli chodzi o Hero, i odpowie również, jeżeli chodzi na pytanie o R E dziesięć projekt, ponieważ to jest właściwie to, gdzie moglibyśmy znaleźć odpowiedź na, na, te, na te wasze pytania. A więc to by było, to by było podsumowanie tego. Teraz numer dwa, o którym chciałem powiedzieć, to jest oczywiście N F Ts. Wszyscy w tej chwili uderzają o te N F Ts, o N F Ts, N F Ts I, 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 i nie rozumieją lub próbują zrozumieć, gdzie tutaj jest haczyk, w czym to się wszystko, jak to się wszystko, że tak powiem, buduje i skąd się znachodzi tutaj, znachodzi tutaj wartość. Okej. Ja sam, tak jak powiedziałem, próbowałem już nieraz tutaj zrozumieć lub znaleźć, gdzie jest tutaj haczyk, że ktoś właściwie płaci pięćset milionów dolarów w Ethereum za ot taki oto pikselowy sobie obrazek, prawda? Więc gdzie jest tutaj, gdzie jest tutaj ten haczyk? Mi się wydaje, i, i nie chcę tutaj powiedzieć, że to się odnosi do wszystkiego, co jest w świecie N F T. Nie może się to odnosić do wszystkiego, ponieważ świat N F T dopiero się buduje. Ten świat dopiero startuje. Na pewno w tym momencie, zaczynając od tego najsłynniejszego cyberpunka, czy tam jakkolwiek się to nazywa, ze świata N F T, czyli ten obra- tego obrazka, to jest, to jest jakby taki pierwszy nieudany albo wręcz niesamowicie udany, zależy jak na to popatrzeć, krok w stronę tego, jak zbudować wszystko, co może mieć może mieć świat N F Ts, ale musimy uważać tylko na jedną rzecz, jeżeli chodzi o N F Ts. Abyśmy to my nie zostali złapani na tak zwany haczyk wartości. I teraz na czym polega ten haczyk wartości? Ktoś tutaj świetnie po, po prostu prześledził transakcje, które miały się na jednym z takich słynniejszych N F Ts, które sprzedały się za powiedzmy dziesiątki Ethereum. I teraz, jeżeli byśmy prześledzili to dokładniej, wyglądało to tak. N F T zostało wystawione przez adres, tutaj mamy dziewięć B, za e, ileś tam Ethereum, prawda? I teraz ten adres wysyła te Ethereum, czyli dziewięć B wysyła Ethereum do osiem E za, y, za, ten, za ten N F T. osiem E otrzymuje te Ethereum i co robi? osiem E odsyła te Ethereum do adresu dziewięć B. Czyli krótko mówiąc, ktoś sam od siebie kupił to N F T za olbrzymią kwotę po to i wyłącznie tylko, aby e, wzbudzić zainteresowanie. A więc inaczej mówiąc, gdybym ja stworzył sobie N F T, e, takie oto piękne, takie oto piękne arcydzieło i wziąłbym z mojego jednego portfela, przykładowo dziewięć B, dziewięć B wystawia to N F T za sto tysięcy dolarów. E, teraz mój portfel osiem E wysyła mi sto tysięcy na dziewięć B. I w tym momencie wszyscy są w szoku, jak to ktoś zapłacił sto tysięcy za taki, za takie piękne dzieło? What? Właśnie. Ktoś zapłacił sto tysięcy za takie piękne dzieło. Tylko że e, po jakimś czasie e, nikt nie śledzi tego, że osiem E odsyła z powrotem na portfel dziewięć B te oto, te oto sto tysięcy. E, te sto tysięcy to nawet nie musi być sto tysięcy, które są w tym momencie jakby w posiadaniu tego właściciela tego oto pięknego dzieła. Bo co można zrobić w świecie krypto, to również można wziąć tak zwany flash loan i nie będę wchodził tutaj w detale, ale flash, no, flash loan to jest taki, taka krótka pożyczka, którą można wziąć na długość przykładowo jednego bloku, po to tylko, aby wziąć i oddać w tym samym czasie, tak jakby. Więc wystarczy wziąć, wysłać, odesłać, oddać i tak jakbyśmy w ogóle tej pożyczki nie mieli. Ale transakcja za sto tysięcy zostaje zanotowana. Oczywiście Mówię to bardzo, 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 bardzo powierzchownie. Tak powierzchownie, że, że właściwie wypadałoby tutaj spędzić dużo więcej czasu na tym, aby zagłębić się w kto, komu, za co i, i dlaczego płacił. Można to też wykorzystać w najróżniejsze inne sposoby, które nie będziemy tutaj nawet rozkminiać, ale teraz, jeżeli, jeżeli ten piękny oto obraz wzbudziłby zainteresowanie społeczności, to może jakiś świr pomyślałby, że może go kupić za sto tysięcy od adresu, znowu, od adresu osiem E, który w tym momencie jest właścicielem tego obrazu, i spróbować sprzedać go za sto dziesięć tysięcy. I w tym momencie nagle okazuje się, że nie ma następnego adresu, który chce kupić to za sto dziesięć tysięcy. Bo tak naprawdę ten, kto kupił i sprzedał, to była ta sama osoba, po to tylko, aby wzbudzić po prostu zainteresowanie. Więc to jest, to jest, to jest naprawdę w świecie tradycyjnym jest wystarczająco różnego rodzaju zawirowań i tego typu zagrywek. W świecie krypto te zagrywki istnieją również, ale są jakby nawet jeszcze prostsze do przeprowadzenia, a że świat krypto ma bardzo, bardzo dużo nowych, nieświadomych zagrożeń uczestników, to, to, to nawet takie zagrywki potrafią się rozegrać w bardzo prosty sposób. I nie mówię absolutnie, że ten oto e, piękny punk, który został sprzedany za pięćset milionów, e, za pięćset chyba, nie, już nie, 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 nie wiem, czekajcie, zobaczmy. E, dobra, prze, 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 ten, przegapiłem to. E, że on akurat jest, e, e, że on akurat został sprzedany i, i, i oddany do tego samego portfela, z kieszeni do kieszeni po prostu prze, pieniądze przeszły. E, tyle, że no nie wiemy tego dokładnie, więc po prostu cokolwiek robimy, musimy, musimy sobie zdawać z tego sprawę. I znowu wracając do, do tego, co mówiłem na samym początku i do komentarza o właśnie choćby o, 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 o Hero, o, o R E dziesięć czy o cokolwiek innego. Musimy sobie zdawać sprawę i zapytać sami siebie, czy e, i dlaczego e, robimy tą inwestycję. Czy jest to czysta, czysty punkt numer dwa, użyteczność krypto, czyli e, po prostu liczymy na spektakularne zyski z naszej spekulacji, czy a, właściwie szukamy tej użyteczności, która mia- którą miałby mieć Bitcoin, a więc bezpośredni dostęp do naszych środków z nadzieją na kajna takie store of value, czyli zachowanie, zachowanie, przechowanie wartości, takie cyfrowe złoto, na uczestnictwo w, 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 nie wiem, no, w budowie czegoś. No to musimy, to musimy sobie, z tego musimy sobie zdawać sprawę i w momencie, kiedy sobie odpowiemy na to pytanie, czy jesteśmy punkt numer jeden w podejściu do danego projektu, do danego narzędzia, do danego, nie wiem, do danej cyfrowej waluty, do danego cyfrowego aktywa, czy jesteśmy w punkcie dwa, to wtedy będziemy wiedzieli, jak chcemy to rozegrać i jak chcemy się tutaj zachować. Oczywiście e, musimy omijać właściwie takie, mm, takie właśnie myki, abyśmy się nie dali złapać w pułapkę tego, że nagle e, ktoś nas złapał na kupowanie czegoś, co, co, co sam próbował zbudować wartość poprzez przesyłanie z kieszeni do kieszeni, lub też sponsorujemy komuś jego, sponsorujemy komuś jego marzenia budowania czegoś, gdzie później my zostajemy jako sponsor z, z niczym w kieszeni. No to jest ciężki, ciężki temat. I teraz jeżeli chodzi o Pulse Chain, wiele osób się pyta o Pulse Chain i kiedy startuje Pulse Chain. A więc jeżeli chodzi o, w ogóle chyba Nomix chyba ma P L S. Nomix jest już gotowe na odpalenie tutaj, jak widzimy, odpalenie tutaj wszystkich danych, jeżeli chodzi o Pulse Chain. Jest, jest jedna ciekawa rzecz, co dzieje się w tej chwili. Wiele, patrzymy na to, co dzieje się z Hexem, patrzymy na cenę Hexa, zastanawia nas, co dzieje się z ceną Hexa, dlaczego Hex w tym momencie się tak, a inaczej zachowuje. I wiele osób śledzi to, co dzieje się na Hexie i kto i jakie adresy robią co na Hexie. Okazuje się, że jest jeden adres, który ostatnio był bardzo aktywny ze zrzucaniem heksów na rynek i jest to adres, który nie tylko wziął swoje heksy darmowo, ponieważ miał bitcoiny i po prostu upomniał się o swoje darmowe heksy. Następnie również sporą tą ilość heksów od dnia pierwszego do dnia tam sześćdziesiątego chyba kupował dosłownie za Ethereum w momencie, kiedy była ta faza startu heksa. Potem bardzo dużą część heksów udostępnił, aby, aby była płynność heksa. Ma dosyć dużo takich stake'ów, które są, jeden stake jest chyba nawet na dziesięć lat, ale ma też sto piętnaście milionów heksów płynnych, czyli niezastejkowanych. No i jeżeli w tym momencie ten ktoś zadecydował, że no, no, no może mu potrzeba tych pięciu czy sześciu milionów dolarów, bo, bo, bo chciał sobie chyba coś tam, nie wiem, wyskoczyć może gdzieś na jakiś do kina albo coś, no to po prostu opylił, opylił tyle, tyle tych heksów i zwinął te sześć czy siedem milionów dolarów do kieszeni i, no i, no i cena dostała, dostała raz, drugi, trzeci, że tak powiem, e, Po łbie i to tylko pokazuje, jak wcześnie jeszcze jesteśmy, jeżeli chodzi o rynek heksa, o cenę heksa i jak łatwo tutaj właściwie wieloryby i szarki tego, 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 tej naszej sadzawki heksa mogą poruszyć wody i wiele, wiele płotek, krabików i planktonu się, że tak powiem, może wystraszyć. Co to, co to znaczy? Czy hex się popsuł? Ktoś tam napisał, hex się popsuł raz mi w komentarzu. No hex działa tak, jak działał. Nic się nie zepsuło. Ciągle jest ten, tym samym heksem, co był. Wyobraźmy sobie, że nie wyobraźmy sobie, możemy sprawdzić, że sześć miesięcy temu hex był po jeden i trzy dziesiąte centa. Dzisiaj mamy heksa po, po ile? Po, patrzmy, ile hex jest, kosztuje w tej chwili. Dzisiaj mamy heksa po dwadzieścia, prawie pięć centów. Więc ja rozumiem, że jeżeli ktoś kupił heksa za pięćdziesiąt, to w tej chwili jest pod kreską, ale ile go, ile go trzyma? Miesiąc? Więc, więc wszystko to zależy od naszej, naszej perspektywy czasowej, ale znowu wrócę do punktu numer dwa. Więc jesteśmy, jeżeli jesteśmy w krypto dla tych mad gains, czyli takich szalonych zysków, to musimy wiedzieć, że mamy do czynienia ze spekulacją. I to jest, to jest coś, to jest część gry. To jest część gry. I tak jak wczoraj mówiłem, musisz znać grę, aby wiedzieć, w jaki sposób ją rozgrywać. Musisz znać swoich uczestników gry i przeciwników lub współtowarzyszy gry, aby wiedzieć, w którą stronę i gdzie, gdzie gramy, do której bramki. Więc jeżeli w tym momencie jeden z wielorybów postanowił grać do przeciwnej bramki lub po prostu postanowił rozdystrybuować swoje heksy dla nowo przybyłych, no to może to jest właśnie ten moment, że to mamy taką redystrybucję. Taka redystrybucja w świecie Bitcoina miała miejsce mnóstwo razy w historii. Więc w tej chwili obserwowaliśmy taką redystrybucję tuż przed Big Payday, dla tych wszystkich, co wiedzą, co to jest. Teraz mamy podobnie w tym momencie, więc to jest, to jest po prostu um, część gry. I tyle. To by było tyle na dziś. Dzięki wielkie. Miałem jeszcze tutaj skomentować parę rzeczy, które, <clears throat> które, które były na temacie odnośnie ostatnich, mm, ostatnich audycji różnych krypto, które pojawiały się w świecie krypto, ale odpuszczę sobie, nie będę tutaj, nie będę tutaj dzisiaj już więcej zawirowań wprowadzał. Mam nadzieję, że ta pierwsza część dała Wam dużo do myślenia, jeżeli chodzi o tą użyteczność krypto i o to, w jaki sposób zrozumieć Krypto tak, aby po prostu z tego korzystać. Czy korzystamy z użyteczności numer jeden, czy z użyteczności numer dwa. Na razie, trzymajcie się, cześć.